Win od urodzenia wykazywała duży talent w sferach magicznych. W wieku piętnastu lat udało jej się osiągnąć stopień mistrzowski w czarach zniszczenia, a że była osobą ambitną, zdecydował się wybrać do Skyrim w celu odnalezienia starych zakazanych czarów krwi. Książki oraz wiedza innych opowiadały, że czary te były zapisane w smoczym języku, co okazało się prawdą i wspominały o dwóch najprostszych czarach, które udało się opanować Win. Chociaż te zaklęcia okazały się dopiero początkiem jej przygód, opowieści wspominały o ukrytym zakonie oraz artefaktach, które zostały ukryte na prowincji Skyrim. Win postanowiła rozpocząć swoje poszukiwania w Zimowej Akademii. Sądziła, że tamtejsi magowie mogą wiedzieć coś na ten temat. Czekała na nią dość długa podróż, można byłoby powiedzieć również, że niebezpieczna, ale dla doświadczonej czarodziejki, grupy dzikich zwierząt oraz bandytów nie stanowiły najmniejszego zagrożenia. Po całym dniu podróży dotarła do celu. Zanim jednak zdążyła dostać się do akademii, na moście zastała czarodziejkę, która pilnowała przejścia i każdy, kto chciał wejść do akademii, musiał się wykazać sztuką w sferze magicznej.
The gate is not open. You shall not gain entry.
Win zgodziła się na próbę. Jej zadaniem było przyzwanie Atronacha ognia, co nie stanowiło najmniejszego wyzwania. Po tej próbie została przyjęta do akademii, ale musiała uczestniczyć w pierwszych zajęciach, które były obowiązkowe dla każdego nowego członka akademii. W środku spotkała grupę trzech nowicjuszy magii i jednego nauczyciela, któremu wciąż brakowało sporo umiejętności do Win. Na pierwszej lekcji adepci mieli nauczyć się tarczy ochronnej, którą Win znała doskonale. Dlatego też nauczyciel poprosił ją o pomoc w demonstracji tego zaklęcia. Kolejna lekcja miała się odbyć następnego dnia, w której będą zwiedzać wykopaliska pradawnych magów. Win uznała, że los jej sprzyja. Sądziła, że uda jej się tam znaleźć coś o zakazanej magii. Nie miała jednak zamiaru czekać całego dnia. Zdecydowała się więc na odwiedzenie tutejszej biblioteki, gdzie znalazła kilka pism, które wspominały na temat magii krwi. Teksty mówiły, żeby używać bardziej złożonych zaklęć, należy poświęcić trochę własnej siły witalnej, a następnie połączyć trzy siły natury w jedno. Niedługo później Win zdecydowała się na praktykę i po kilku godzinach udało jej się stworzyć zakazaną runę. Nie tracąc czasu, czarodziejka postanowiła od razu wyruszyć na teren wykopalisk z planem wcześniejszej ekspedycji. Na jej nieszczęście wykopaliska były zamknięte, a Win należała do prawych ludzi, dlatego nie miała zamiaru się włamywać. Dlatego też wykorzystała wolny czas na medytację, żeby odzyskać energię. Kiedy wreszcie wszyscy się zebrali, nauczyciel grupy zdecydował się zabrać wszystkich do środka, gdzie poprosił o zachowanie ostrożności. Wzrok Win skierował się w stronę magicznego kawałka kamienia. Po dotknięciu go została zamknięta w pułapce przez starożytne mechanizmy.
Jej umysł zaczął wariować, a jej intuicja podpowiadała, żeby użyła magii krwi na ścianie, co uczyniła. Po chwili ściana się zniszczyła, a dalej okazało się, że był jakiś niezbadany tunel. Idąc nim, Win natrafiła na zamknięte pomieszczenie, gdzie czas się zatrzymał, a jej oczom ukazał się członek pradawnej magii, po czym ostrzegł ją o zbliżających się niebezpieczeństwach i że Rada przygląda się jej poczynaniom. Po tej rozmowie czas wrócił do normalności. Tolfdir niedługo potem wyłączył pułapki oraz dogonił ją, chociaż nie było zbytnio czasu na rozmowy. Krypty się otworzyły i z nich wyszli nieumarli, którzy rzucili się na dwójkę czarodziei. Po zniszczeniu ich, Tolfdir zdecydował się wrócić do podopiecznych, żeby poinformować ich, że ekspedycja dobiegła końca i należy wracać. To samo powiedział Win, która go nie posłuchała i zdecydowała się na dalszą podróż w nieznane. Po drodze napotkała na kilka pradawnych elementów budowniczych oraz więcej nieumarłych, którzy nie byli zadowoleni z jej obecności. A kiedy na swojej drodze natknęła się na zakazaną runę, wiedziała, że jest na dobrej drodze w odkryciu zakazanej magii, chociaż nikt nie wiedział, dlaczego ta magia nosi taką nazwę. Jednak była bardziej traktowana jako legenda. Oprócz kilku wątpliwych ksiąg, nic ani nikt nie wspominał. Więc czyżby Win była jedyną osobą, która poznała te zaklęcia? Oprócz draugów, na jej drodze znalazło się również kilka zagadek, które musiała rozwiązać. Szczęśliwie jej biegłość w wielu naukach pozwoliła jej na rozwiązanie ich. Po dłuższym czasie Tolfdir postanowił dołączyć do niej. Wiedział, że nie może zostawić swojej podopiecznej, pomimo że postąpiła głupio. Chociaż nie mógł wiedzieć, że w sztukach magicznych to on mógłby zostać bardziej jej podopiecznym. Po dalszej eksploracji znaleźli wielki artefakt, który był pilnowany przez nieumarłego władcę. Nie można powiedzieć, że stanowił jakieś wyzwanie dla Win. Artefakt wyglądał mitycznie. Mag poprosił Win, żeby poinformowała arcymaga o tym, żeby przysłał kilku czarodziei, żeby zabezpieczyć artefakt. Win, zanim zdecydowała się wyruszyć, próbowała jeszcze nawiązać połączenie z artefaktem, chociaż na próżno. W następnej komnacie odnalazła smocze słowa, których nie rozumiała, ale po zbliżeniu się do nich jej głowa zaczęła szaleć i czuła więź z nimi, a po krótkim czasie oddania się w słowa zrozumiała kolejne zaklęcie z zakazanej magii, które było równie potężne, co niebezpieczne. Kiedy wróciła do akademii, poinformowała o tym wszystkim arcymaga. Arcymag poprosił ją również, żeby udała się do biblioteki i odnalazła księgi, które podobno pisały coś na temat tego artefaktu.
Know what you want.
Okazało się jednak, że księgi zniknęły, a bibliotekarz powiedział tylko, gdzie Win może rozpocząć poszukiwania ich.
Word travels fast around here. Discovered some.
Win, wiedząc, że i tak nie dowie się niczego nowego bez tych ksiąg i artefaktu, wyruszyła na poszukiwania skradzionych dóbr.
Po dwóch dniach podróży dotarła do wskazanej zniszczonej twierdzy, gdzie podobno znajdują się księgi. Na jej drodze stanęli adepci magii zniszczenia oraz przywoływania. Walka z nimi była tylko i wyłącznie formalnością, ponieważ adepci wyglądali jak dzieci kłócące się o ciastko w porównaniu z Win. Udało jej się nawet znaleźć złodzieja ksiąg, który został więziony przez jego własnych kupców. Ciekawy zbieg okoliczności. Win jednak nie miała dla niego litości. Uważała, że każdy złodziej powinien skończyć tak samo. Idąc w głąb, spotkała kilku nekromantów i innych czarodziejów, aż w końcu dotarła do szefowej ich bandy. Początkowo wywiązała się rozmowa, jednak równie szybko zmieniła się w walkę na sztukę wyższą, a Win wyszła z tego pojedynku bez najmniejszego zadrapania. Z ksiąg wynikała informacja o magii teleportacji, która pisała o niebezpieczeństwie tego zaklęcia, ponieważ należy w tym samym czasie zniszczyć siebie i przesłać swoją świadomość wysyłaną następnie magią. Czar okazał się równie intuicyjny dla Win jak oddychanie. Po powrocie do akademii oddała księgi, a następnie Tolfdir podziękował jej za dostarczenie informacji do arcymaga i odkrycie artefaktu.
Isn't that interesting?
A potem arogancki, wysoki elf chciał z nią porozmawiać, chociaż Win nie miała na to najmniejszej ochoty.
Ready now. Here, homage. More importantly, I'd like...
Dlatego wybrała się do pokoju arcymaga, gdzie zobaczyła członka pradawnej magii.
Please do not be alarmed. I mean you no harm.
Czas znowu się zatrzymał. Win znowu odbyła prywatną rozmowę z członkiem.
It is good to meet. I'm afraid it's not that simple.
Okazało się, że tylko nieliczni mogą się nauczyć zakazanej magii, a Win była jedną z nich.
You must understand the Psijic Order does not typically intervene directly in events.
Pradawny mag powiedział jej, co musi teraz zrobić i żeby ją wspomóc, pokazał jej, jak wzmocnić siłę krwistej włóczni oraz runy.
My presence here will be seen as an affront to some within the...
Po tej rozmowie Win wyruszyła na dach akademii praktykować zdobytą wiedzę, ale wymagało to wiele wysiłku, dlatego też zdecydowała się przespać, ponieważ wiedziała, że czary orzeźwienia nie pomogą jej tym razem. Następnego dnia ruszyła w wskazane miejsce, gdzie miała znaleźć czystą energię magiczną, która przekaże jej dalsze szczegóły. Podziemia akademii okazały się puste, zaniedbałe i roiło się w nich od wszelakich niebezpiecznych istot. Znalazła zamknięte drzwi, za którymi słyszała głos. Nie mogąc ich otworzyć, zdecydowała się zawrócić. Aż tu nagle drzwi się otworzyły i zobaczyła na swoje oczy czystą magię. Byt skierował ją, żeby odnalazła różdżkę Magnusa, która od tysięcy lat czeka na odpowiedniego właściciela. Pokazał jej również czar zniszczenia, którego Win nie potrafiła opanować, pomimo wielu starań. Zdecydowała się wrócić na górę Akademii i spróbować z tym zaklęciem za jakiś czas. Po kilku rozmowach z magami, Win ustaliła, żeby odnaleźć ten artefakt, będzie potrzebował uruchomić mapę Dwemerów, która wspomina coś na ten temat.
The only time I've heard it mentioned is when the Synod character showed up some months ago.
Chociaż podobno jest to bardziej legenda niż prawda. Win jednak wiedziała swoje, dlatego zdecydowała się wyruszyć na poszukiwania mapy.
Lasy były pełne dzikich zwierząt, które nie były problemem. Jednak na swojej drodze Win spotkała starożytnego Enta, który był piekielnie niebezpiecznym przeciwnikiem. Po długiej walce Win wyszła z tego zwycięsko. Jej młodość i ruchliwość sprawiły, że była celem nie do schwytania przez Enta. W końcu odnalazła wskazaną przez magów opuszczoną twierdzę Dwemerów, a w środku spotkała maga z Cyrodiil. Powiedział, żeby znalazła jego przyjaciela. Budowle i technologie Dwemerów wyprzedzały ich obecne czasy, dlatego też Win czuła się nieswojo oraz nerwowo, bo w takich miejscach kto może wiedzieć, co będzie czekało na nią tuż za zakrętem. Zakazana magia okazała się bardzo skuteczna przeciw wszystkim machinom, duchom oraz dzikim istotom, które spotkała Win. Po drodze również podziwiała dwemerską architekturę i zastanawiał się, jakby mógłby wyglądać obecnie świat, gdyby Dwemerzy przeżyli. Kiedy dotarła do wielkiej sali, natrafiła na grupkę falmerów, którzy dobijali się do drzwi. Win użyła zaklęć i wyeliminowała wojowniczych falmerów. A na samego przywódcę tej grupy przygotowała pułapkę, na którą dał się złapać. Kiedy podeszła do drzwi, okazały się być zamknięte. Ruszyła do bocznych sal w nadziei odnalezienia czegoś, co pozwoliłoby jej otworzyć te drzwi. Odnalazła klucz, dzięki któremu otworzyła drzwi, a następnie spotkała maga, który opowiedział jej, co robi w tym miejscu.
That's all you need to know.
Wygląda na to, że byli tutaj z tego samego powodu.
I might well ask the same of you, running around by yourself in this dangerous place.
Jednak mag podczas ucieczki przed falmerami zgubił kryształ skupienia, bez którego nie da się uruchomić mapy. Win wyruszyła więc na poszukiwania kryształu. Okazało się, że znalazła go przy dowódcy grupy falmerów. Następnie udali się razem do miejsca, gdzie należało uruchomić mechanizm.
I'll explain on the way. From all our research, it seems they were intent on
W dzieciństwie Win interesował się dużo Dwemerami i ich wynalazkami, co pozwoliło jej szybko rozgryźć zagadkę tajemniczego urządzenia i po chwili mapa wskazywała położenie artefaktu.
apprehending the Have you seen the Order recently It was the trudge on the Labyrinthian in search of your secretary.
Mag planował wyruszyć tam od razu z ekspedycją z Cyrodiil, ale Win nie mogła na to pozwolić, dlatego doszło do walki. Dobrze wiedziała, że artefakt nie powinien wpaść w niepowołane ręce. Podczas drogi po artefakt pojawił się na jej drodze mag, który polecił jej jak najszybszy powrót do akademii oraz pomógł zrozumieć czar masowego zniszczenia.
You were on the right path.
Cała akademia była postawiona na nogach, ponieważ wysoki elf zamknął się wraz z artefaktem i próbował przyjąć jego potęgę.
We're trying to get in now. I will have it head for this.
Win wyruszyła wraz z arcymagiem, żeby mu przeszkodzić. Jednak doprowadziło to do wielkiego wybuchu i jeszcze większych strat. Win wiedziała, że będzie potrzebowała drugiego artefaktu, żeby powstrzymać elfa.
We're in trouble here.
Kiedy opuszczała akademię, okazało się, że arcymag nie przeżył, a pobliskie miasto jest zaatakowane przez anomalie magiczne. Win zdecydowała się w pierwszej kolejności na pozbycie się anomalii, zaklęciem masowego zniszczenia.
Następnie wyruszyła do labiryntu, gdzie podobno został ukryty artefakt. Zanim jednak weszła do labiryntu, zobaczyła duchy pradawnych magów, którzy zdecydowali się ukryć tutaj artefakt. Później na swojej drodze spotykała ich coraz więcej. Kiedy weszła do wielkiej sali, z ziemi wyłonił się kościany smok. Vin czuła ekscytację i strach jednocześnie, ponieważ smoki podobno wyginęły tysiące lat temu, a z drugiej strony czekała ją teraz konfrontacja z jednym z przedstawicieli tej rasy. Jednak smok nie był taki straszny ani silny, jak go malowano w opowieściach. Idąc dalej labiryntem, spotkała więcej duchów dawnych magów oraz znacznie silniejszych draugów niż spotkała kiedykolwiek. Nawet zwykłe trolle były w tym miejscu znacznie silniejsze. Po kilku godzinach zmęczona Vin spotkała widmo, które nie dość, że używało magii mrozu, to w dodatku tworzyło anomalie magiczne. Walka nie była prosta, a fakt, że Vin była zmęczona, na pewno nie ułatwiało sytuacji. W końcu jednak udało jej się pokonać zjawę. Nie było jednak czasu na odpoczynek. Wysoki elf starał się przyjąć moc artefaktu, a Vin musiała go powstrzymać. W kolejnych korytarzach Vin natknęła się na kilku upiornych draugrów, o których nigdy wcześniej nie słyszała, ale okazali się również śmiertelni, jak zwykłe draugry. Oprócz zwykłych przeciwników znalazły się również pułapki, które były zasilane magią, co czyniły je śmiertelnie niebezpiecznymi. W pewnym momencie Vin natknęła się na kolejne smocze słowa, których puls czuła w swojej głowie, jednakże na jej drodze stanął upiorny Lord Draugrów. Walka ta nie różniła się niczym od pozostałych. Oprócz większych umiejętności i zdolności smoczych krzyków, potwór nie różnił się niczym innym. Vin przyjęła taktykę ucieczki oraz ataków dystansowych. Nie miała zamiaru sprawdzać, co się stanie, jeśli ten upiór podejdzie za blisko do niej. Po pokonaniu wroga, Vin była strasznie zmęczona. Uznała, że to idealny moment na zrobienie sobie krótkiej przerwy, a w międzyczasie może jej się uda opanować kolejne zaklęcie. Nie pomyliła się i tym razem. Odkryła ostatnie zaklęcie z zakazanej magii. Było to zaklęcie wiru, które pozwalało na wysysanie esencji życiowej ze wszystkich żyjących istot w pobliżu czarującego. Wyruszyła następnie dalej w czeluści labiryntu. Spotkała kolejne duchy, a potem kolejne duchy, które tym razem tworzyły magiczną barierę nad smoczym kapłanem, który dzierżył artefakt. Vin usunęła duchy, a następnie ruszyła do ataku na kapłana. Walka była jedną z najtrudniejszych, jakie stoczyła w życiu. W tej walce użyła całej swojej wiedzy magicznej, żeby wygrać ze smoczym kapłanem, który nie odbiegał jej wcale umiejętnościami w sztukach wyższych. Po długiej walce udało się Vin wygrać te starcie. Czuła się wykończona, a zarazem dumna, że udało jej się pokonać tak silnego przeciwnika. Zabrała artefakt i został jej tylko i wyłącznie powrót do akademii.
Jednak na jej drodze stanął pachołek wysokiego elfa. Vin, czując frustrację i zmęczenie, nie miała na niego czasu, a starcie skończyło się równie szybko, jak się zaczęło. Vin wiedziała, że nie może teraz przerwać, musiała zacisnąć zęby i doprowadzić sytuację do samego końca. Akademia była otoczona magiczną barierą, której nie dało się przekroczyć, chociaż dzięki artefaktowi Vin była w stanie ją zniszczyć, co też uczyniła. Następnie wraz z Tolfdirem udała się, żeby powstrzymać elfa. Jednak dzięki mocy artefaktu elf był nietykalny przez zwykłe zaklęcia, a jego siła magiczna znacznie wzrosła. Dlatego też potrafił pokonać Tolfdira jedynie jednym zaklęciem. Vin, widząc sytuację, użyła mocy swojego artefaktu na drugim artefakcie, co doprowadziło do wybuchu, a w rezultacie elf stracił połączenie z mocą. Następnie doszło do walki pomiędzy elfem a Vin, chociaż elf bez mocy artefaktu był zdany na łaskę i niełaskę Vin. Po pokonaniu elfa Vin sprawdziła, co się stało z magiem, który na szczęście przeżył. Potem pojawił się starożytny zakon, gratulując jej poradzenia sobie z niebezpieczeństwem dla tego świata. Następnie zdecydowali się zabrać kulę Magnusa do swojej siedziby, gdzie będzie bezpieczna. Po tych wszystkich wydarzeniach Vin została nowym arcymagiem Akademii. Postanowiła, że nadszedł czas na zmiany, ale najpierw planuje porządnie wypocząć. Zapytacie, czy to koniec historii Vin? Hmm, osobiście powiedziałbym, że to dopiero początek tego, czego jeszcze możecie o niej usłyszeć.